Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z serii Game News. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi treściami i życzę wam miłego oglądania. Eiji Aonuma, producent serii The Legend of Zelda, ujawnił w wywiadzie dla japońskiego magazynu Famitsu, że nie planują wydawać dodatkowej zawartości do gry The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Jest to decyzja zaskakująca, biorąc pod uwagę sukces gry, jednak Aonuma wyjaśnił, że zespół czuje, że zrobił już wszystko co w ich mocy, aby dostarczyć kompletną rozgrywkę w tym świecie. Aonuma wyjaśnił, że decyzja o stworzeniu kontynuacji wcześniejszej gry wynikła z chęci eksploracji nowych sposobów rozgrywki w świecie Hyrule. Nie wykluczył jednak możliwości powrotu do samego świata w przyszłości, podkreślając, że niezależnie od tego, czy będzie to kontynuacja, czy zupełnie nowe dzieło, planują dostarczyć zupełnie nowy sposób gry. Dyrektor gry Hidemaro Fujibayashi również wyraził wdzięczność wobec graczy, którzy tak głęboko zaangażowali się w grę i zapewnił, że będą dążyć do tego, aby następny tytuł był jeszcze przyjemniejszy dla fanów serii. Warto zaznaczyć, że choć nie planują DLC, to nie oznacza, że seria The Legend of Zelda kończy się tutaj. Nintendo prawdopodobnie będzie nadal rozwijać tę znakomitą serię, być może eksplorując nowe kierunki i opowiadając nowe historie w magicznym świecie Hyrule. Ostateczne decyzje odnośnie przyszłości serii będą zależały od kreatywnego kierunku, jaki zespół zdecyduje się podjąć. Decyzja Unity Technologies o zamknięciu dwóch swoich biur i odwołaniu spotkania w ratuszu była drastyczną reakcją na rzekomą wiarygodną groźbę śmierci, która pojawiła się po kontrowersyjnej zmianie struktury cenowej firmy. Firma ogłosiła plany wprowadzenia nowego systemu opłat dla programistów korzystających z jej oprogramowania Unity Engine, co wywołało oburzenie w społeczności twórców gier. Nowy system opłat miałby polegać na naliczaniu opłat w zależności od liczby instalacji użytkowników gier opartych na Unity. Ta decyzja wywołała krytykę i obawy wśród twórców gier, którzy uważali, że narusza ona warunki korzystania z usług Unity oraz może zagrażać ich źródłom utrzymania. W wyniku kontrowersji i wiarygodnej groźby śmierci Unity postanowiło odwołać spotkanie, które miało być okazją do wyjaśnienia swojej strategii cenowej pracownikom firmy. Ponadto zamknięto biura w Austin i San Francisco jako środek zapobiegawczy w celu zapewnienia bezpieczeństwa pracownikom. Ta sytuacja podkreśla, jakie napięcia i kontrowersje mogą towarzyszyć zmianom polityki cenowej w branży gier. Firma Unity Technologies jest jednym z kluczowych graczy w tej dziedzinie, więc jej decyzje mają znaczący wpływ na twórców gier korzystających z Unity Engine. Zastosowanie drastycznych środków bezpieczeństwa w odpowiedzi na groźby pokazuje, że takie decyzje mogą prowadzić do skomplikowanych sytuacji i wymagać współpracy z organami ścigania. Premiera gry Roblox na konsolach PlayStation, konkretnie na PlayStation 4 i PlayStation 5, jest ważnym krokiem dla tej popularnej platformy internetowej. Roblox, znane z możliwości tworzenia i dzielenia się grami stworzonymi przez użytkowników, ma już swoje wersje na PC-ty, iOS i Androida, a teraz trafia na konsolę Sony.
Jednym z kluczowych aspektów tej premiery jest pełna obsługa wielu platform, co oznacza, że gracze z różnych urządzeń, w tym komputerów, urządzeń mobilnych, Xbox i teraz PlayStation, będą mogli grać razem. To otwiera szerokie możliwości interakcji międzygraczowej i zwiększa dostępność gier Roblox na różnych platformach. Ponadto firma Roblox planuje również aktualizację wersji gry na konsolę Xbox, co oznacza, że gracze korzystający z tej platformy również mogą spodziewać się ulepszeń i nowego wyglądu aplikacji na swoich konsolach. To ogromny krok dla Robloxa i może przyciągnąć jeszcze więcej graczy do tej platformy, ponieważ dostępność na różnych konsolach i możliwość gry międzyplatformowej stają się coraz bardziej popularne i oczekiwane przez społeczność graczy. Square Enix, japoński wydawca gier, doświadczył spadku wartości rynkowej firmy, tracąc prawie 2 miliardy dolarów na giełdzie. Ten spadek miał miejsce po premierze gry Final Fantasy XVI, która zdaje się nie spełnić oczekiwań firmy pod względem sprzedaży. Jednak spadek ten jest także rezultatem innych niepowodzeń w portfolio firmy, tak jak Marvel's Avengers i Forspoken, które również miały słabe wyniki. Anonimowi pracownicy i kontrahenci sugerowali, że Square Enix boryka się z problemami związanymi z procesem tworzenia gier i kontrolą jakości, a także przeciążeniem ilością projektów bez odpowiedniego nadzoru. Decyzja o przyznawaniu indywidualnym producentom zbyt dużej kontroli nad projektami i niedostateczna dokumentacja i struktura zespołu były krytykowane jako czynniki wpływające na jakość gier. Analitycy wyrazili obawy co do długoterminowych perspektyw Square Enix i podkreślili, że firma powinna zwrócić uwagę na jakość i proces tworzenia gier, aby odzyskać zaufanie społeczności, graczy i inwestorów. Square Enix ogłosiło również pracę nad wersją gry Final Fantasy XVI na PC-ty oraz planowane płatne DLC, co może być próbą maksymalizacji zysków z tej produkcji w obliczu jej słabych wyników na konsoli. Apple ogłosiło, że iPhone 15 Pro ma reprezentować następną generację gier mobilnych, oferując gry AAA, które wcześniej były dostępne tylko na konsolach i PC-tach. Wśród zapowiedzianych gier znajdują się takie tytuły jak Resident Evil 4 Remake, Resident Evil Village, Death Stranding i Assassin's Creed Mirage. To ogromny krok w przód dla gier mobilnych, ponieważ oznacza to, że te znane produkcje będą działać natywnie na iOS i będą dostępne na iPhone 15 Pro. Apple twierdzi, że iPhone 15 Pro jest wyposażony w profesjonalny procesor graficzny A17 Pro, który jest o 20% szybszy niż jego poprzednik i oferuje lepszą wydajność i efektywność energetyczną. Ten procesor ma sześciordzeniową konstrukcję i umożliwia ray tracing przyspieszany sprzętowo. Gry takie jak Resident Evil Village, Resident Evil 4 Remake i Death Stranding mają pojawić się na iPhone 15 Pro jeszcze w tym roku, a Assassin's Creed Mirage ma zostać wydane na iOS w pierwszej połowie 2024. To przełomowa informacja dla graczy mobilnych, ponieważ oznacza dostęp do pełnych wersji popularnych tytułów na platformie iPhone, co może być fascynującą opcją dla wielu graczy. Jednak kluczowym pytaniem będzie, jak te gry wpłyną na wydajność i żywotność baterii iPhone.
Zespół Ember Sword przeżył niedawno ostatnią wyprzedaż gruntów, co było częścią ich strategii rozwoju gry. Mark Larsen, dyrektor generalny firmy Bright Star, która jest odpowiedzialna za rozwijanie Ember Sword, podzielił się w najnowszym blogu deweloperów przeglądem ostatnich miesięcy i planem działania na przyszłość. W ciągu ostatnich kilku miesięcy przeprowadzono testy alfa gry, a część świata Solar Wood została udostępniona testerom. Po zakończeniu tych testów ogłoszono sprzedaż gruntu, która odbyła się w dwóch fazach. Ten krok ma na celu zintegrowanie koncepcji własności gracza i współpracy w grze, co jest ważnym elementem Ember Sword. Mark Larsen ogłosił również, że Bright Star dokonało kilku kluczowych zmian w strukturze zespołu, co ma pomóc im w osiągnięciu celu, jakim jest wprowadzenie gry w fazie wczesnego dostępu przed końcem 2024 roku. Skoncentrują się teraz na kluczowych elementach gry, takich jak walka, handel, rzemiosło i eksploracja, aby uczynić Ember Sword wyjątkowym doświadczeniem. Kolejny test gry odbędzie się w październiku i będzie to okazja do sprawdzenia rozwoju gry. Testy poprzedniej rundy odbyły się w Europie, ale na nadchodzący test zostaną dodane dodatkowe serwery w różnych regionach. Akcja w teście będzie miała miejsce w pierwszym lochu gry, Ultra Deep. Ember Sword nadal rozwija się i dąży do stworzenia fascynującego świata MMO, w którym gracze mogą eksplorować, walczyć, handlować i tworzyć własne opowieści. Obchodząc swoją ósmą rocznicę World of Warships, popularna gra Wargaming przygotowuje specjalne obchody z wieloma bonusami i nagrodami. Te świętowania mają retro motyw lat 80. i obejmują wiele atrakcji, w tym dowódców, urodzinowe łamigłówki i żetony festiwalowe, które można wymieniać na różnorodne nagrody, takie jak okręty premium, kupony rabatowe i wiele innych. Jednym z ciekawszych elementów obchodów jest powrót eskorty sterowców do bitew losowych wraz z aktualizacją 12.8. To ważna aktualizacja zawierająca nową zawartość, aktualizację graficzną oraz poprawioną eskortę sterowców w bitwach losowych. Jednak najważniejszą zmianą w aktualizacji 12.8 jest gruntowna aktualizacja graficzna i dźwiękowa, która ma na celu poprawienie realizmu rozgrywki. Dodano bardziej rozbudowane efekty dźwiękowe, a nawet zwiększono realizm, dodając więcej szczegółów do środowiska, takich jak ptaki czy ryby. Te zmiany mają na celu poprawienie wrażeń z rozgrywki, zapewniając bardziej realistyczny wygląd i dźwięk bitew morskich. Wprowadzone aktualizacje audiowizualne poprawiają ogólną jakość rozgrywki i zapewniają bardziej immersywne doświadczenie. I tą informacją zakończymy dzisiejszy przegląd nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Jeszcze raz przypominam o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco i do usłyszenia niebawem. Cześć!